Drodzy Państwo, bardzo miło mi Was wszystkich przywitać w imieniu organizatorów wystawy z okazji stulecia sportu żużlowego. Lublin jest 13. miastem na mapie Polski, które odwiedzimy i w którym będziemy realizować obchody tego zaszczytnego jubileuszu, bo nasz ukochany sport, dyscyplina, którą tak wszyscy kochamy i która jest szczególnie ważna teraz, ale także bywała w przeszłości dla miasta Lublina i całego województwa, obchodzi jeden wiek swojego istnienia. Tak więc jest to wielka uroczystość, a z tej okazji przygotowaliśmy specjalną wystawę, która już 17 kwietnia zawita tutaj w gościnne progi Centrum Spotkania Kultur w Lublinie. Będzie ona dostępna do dnia 7 maja włącznie w foyer sali operowej. Dzisiejsza konferencja ma na celu zaprezentowanie i zapowiedź tego, co przygotowaliśmy dla Państwa. Od razu powiem, że nie możemy jeszcze zdradzać wszystkich szczegółów, ale jeśli tak patrzę sobie na te 12 wystaw, które do tej pory miały miejsce we wszystkich miastach Polski, to myślę, że merytorycznie tutaj osiągniemy, nie wiem czy apogeum, ale na pewno będzie to szczyt naszych obecnych możliwości, bo jeden z eksponatów będzie naprawdę unikatowy. Drodzy Państwo, w trakcie tej konferencji opowiemy jeszcze troszeczkę szczegółów, ale ja chciałbym teraz oddać głos panu marszałkowi Jarosławowi Kwaskowi, bo jak wiadomo sport żużlowy dla całego województwa też stanowi bardzo wiele.
Witam serdecznie wszystkich Państwa. Moi drodzy, tutaj jak Pan powiedział, no dla Lubelszczyzny, dla Lublina to jest wyjątkowa sytuacja, bo można powiedzieć, że my tym sportem po prostu żyjemy. I każdy, kto miał okazję chociaż raz być na stadionie i uczestniczyć w takim meczu, to już później zaszczepia się to w nim i już nie potrafi bez tego funkcjonować, więc no, szanowni Państwo, możemy powiedzieć tak, że Urząd Marszałkowski włącza się w tą wystawę, włącza się w ogóle w sport żużlowy, przede wszystkim w Lublinie. Sami wiemy, jakie wyniki osiągamy. I to jest jakby taka wisienka na torcie, czy tam niektórzy mówią truskawka na torcie, dla tych wszystkich kibiców, bo to tak naprawdę jest dla nich i oni będą mogli tu przyjechać, zobaczyć, jak ta historia się kształtowała, jak to wszystko się budowało, jak się wszystko zmieniało, jak ten sport zmienił się do dnia dzisiejszego.
I to jest naprawdę coś wspaniałego, że to może odbywać się tutaj w Lublinie, gdzie można nazwać, że to miasto jest taką mekką żużla w całej Polsce. I myślę, że tu wszyscy się ze mną zgodzą.
Drodzy Państwo, zanim zobaczycie to, do czego nawiązał pan marszałek, jak wyglądała jedna z wystaw akurat w Centrum Olimpijskim w Warszawie, to jeszcze pozwólcie, że oddam głos pani prezydent, pani Beacie Stepaniuk-Kuśmierzak. Pani Beato, no Lublin dzisiaj jest stolicą sportu żużlowego w Polsce, a jeśli Polska jest stolicą całego tego sportu w ujęciu globalnym, no to myślę, że ta wystawa nie mogła znaleźć lepszego miejsca na swojej mapie.
To prawda, witam Państwa bardzo serdecznie. Witam w imieniu pana prezydenta Krzysztofa Żuka. Drodzy Państwo, rzeczywiście można by rzec, uf, nareszcie, wreszcie ta wystawa zawitała do naszego miasta, które rzeczywiście, jak wielokrotnie słyszymy od mieszkańców, Lublin to żużel i rzeczywiście jest w tym wiele prawdy, patrząc na frekwencję, patrząc na zainteresowanie sportem żużlowym. Drodzy Państwo, ja jestem przekonana, że ta wystawa to taki strzał w dziesiątkę związany też z tym, że oczami wyobraźni ja widzę przestrzenie CSK wypełnione całymi rodzinami. Jestem o tym święcie przekonana, że będzie to nie tylko okazja do, jak tutaj wnioskodawcy pisali, popularyzacji dyscypliny, bo myślę, że o to nie musimy się martwić, bo ta popularność żużla w Lublinie jest ogromna, ale nie będzie tylko z taką sentymentalną podróżą w czasie, bardzo piękną, bo rzeczywiście to całe pokolenia, które na żużlu się wychowały od 1947 roku, ale też będzie to okazja dla naszych młodych mieszkańców do tego, żeby właśnie pokazać, jak ten sport na przestrzeni lat się zmieniał, troszeczkę może w nich tej iskry z tego sportu zapalić i właśnie poprzez tę wystawę trafić na nasz stadion żużlowy i tam poczuć tego ducha rywalizacji, ducha sportu, więc rzeczywiście mogę tylko powiedzieć wspaniale, że tym 13. miastem na mapie naszego kraju jest właśnie Lublin, ale pod kątem sportu żużlowego myślę, że jesteśmy w czołówce na pierwszym miejscu nawet.
To ja jeszcze tylko chciałbym dodać, bo przypomniało mi się, jak pan marszałek Stawiarski na informację, że zdobyliśmy złoto, tu podkreślając wagę sportu żużlowego w Lublinie, mówi, to mamy Mistrzostwo Świata.
Także to jest jakby takie podsumowanie.
Drodzy Państwo, pani prezydent nawiązała do tego, że oczami wyobraźni widzi już tutaj całe rodziny wielopokoleniowe, które mają okazję chłonąć historię sportu żużlowego i oglądać, jak ten sport żużlowy zmieniał się na przestrzeni ostatniego wieku. Proszę, jeśli mogę teraz zwrócić waszą uwagę, zobaczcie, jak wyglądało to w Centrum Olimpijskim w Warszawie, gdzie zresztą obecny po mojej prawej stronie Marek Kępa otrzymał taki pamiątkowy dyplom. Także krótko zobaczcie, jak wyglądała Noc Muzeów w Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie. Według szacunku organizatorów w ciągu jednej nocy, w trakcie Nocy Muzeów w Centrum Olimpijskim w Warszawie, tę wystawę odwiedziło 7 tysięcy widzów i były to głównie wielopokoleniowe rodziny. Po mojej lewej stronie pan Michał Mirosław, zastępca dyrektora do spraw programowych Centrum Spotkania Kultur w Lublinie. Michale, myślę, że tak jak już pani prezydent oczami wyobraźni widzi te tłumy i wielopokoleniowe rodziny w foyer sali operowej CSK, no myślę, że ty możesz to jeszcze bardziej zwizualizować.
Tak, mogę to zwizualizować, ale drodzy Państwo, jeszcze to spojrzenie ukierunkował pan marszałek. Bym widział to jeszcze lepiej tak naprawdę, bo nie ukrywam, grafik i obłożenie sal galeryjnych naszych przestrzeni CSK jest dość mocno wypełnione, włącznie do 2026 roku, ale patrząc, jak może pięknie i ikonicznie wyglądać to wydarzenie, po prostu jako CSK musieliśmy być częścią, prawda, tego projektu. Dlatego, drodzy Państwo, zrobiliśmy wszystko, ażeby nasze foyer sali operowej, które wydaje mi się jest najbardziej godnym miejscem, żeby te 30 kilka, jak dobrze liczę, maszyn w tej przestrzeni wyglądało zjawiskowo i swoimi oczami widzę to doskonale. To będzie naprawdę historyczne wydarzenie dla naszego miasta i również zapisze się w naszym kalendarium tych wyjątkowych wydarzeń jako instytucji, jaką jest CSK.
Zaraz o szczegółach i o tym, co dzisiaj możemy zdradzić, porozmawiamy z Markiem Kępą, ale drodzy Państwo, jeszcze raz chciałbym zwrócić waszą uwagę na ekran po mojej prawej stronie. Krótka zapowiedź, jak ta wystawa będzie wyglądała właśnie tutaj w Lublinie.
Miliony pokonywanych kilometrów, walka z czasem, przeciwnikiem i swoimi słabościami. 60 sekund, które decyduje o tym, czy zostaniesz bohaterem. Żużel. Sport, który od 1923 roku fascynuje tysiące osób na całym świecie. Zainspiruj się jego historią. Zanurz się w świecie czarnego sportu. Poznaj jego blaski i cienie. Zobacz, jak się wygrywa, a jak znosi porażki. Odwiedź nas w swoim mieście. Lublin.
No dobrze, drodzy Państwo, po mojej prawej stronie legenda żużla nie tylko w Lublinie, ale także w Polsce, jeden z inicjatorów tej wystawy, Marek Kępa. Można powiedzieć, że sport żużlowy obchodzi 100 lat, więc jest już wiekowy, a Marek Kępa wciąż piękny i młody. Także Marku, cieszymy się, że z twoją pomocą ta wystawa zawita do Lublina.
Witam, witam.
Nie, to mów do mikrofonu.
Witam Państwa. To troszeczkę takie kokietowanie, prawda, ale ja byłem od roboty, popularnie mówiąc, ale nawiązując <clears throat> do tego, to co się stało w Lublinie, to moje zdanie, że to wszyscy my jako powiedzmy ludzie, którzy uprawiali sport, którzy pracowali już od jakiegoś tam roku na to wszystko, ale i urzędy, Urząd Marszałkowski, Urząd Prezydenta, Urząd Wojewódzki, całe miasto Lublin, to spowodowało, że właśnie żużel jest na mapie świata, powiedzmy tak wysoko. A wspomnę tylko bodajże tu obecny kolega Tomek kiedyś robił taki wywiad i kolega Krzysio też to właśnie napisał. To był 2017 albo 18 rok. Ja mówię, że nie, ja już jestem tak stary, że <laughs> nie za wiele pamiętam. Ale to pamiętam, że właśnie przepowiedziałem wtedy, nie jestem wizjonerem, ale że Lublin będzie stolicą Polski. I więc to się stało i mamy nadzieję, że dalej będzie to trwało, że te najwyższe trofea, które zdobywamy, będą dalej kontynuowane.
Można powiedzieć, drodzy Państwo, że sport żużlowy na przestrzeni wieku, na przestrzeni ostatnich 100 lat się zmienia, ale to, co się nie zmienia, to chyba to, Marku, że dalej jeździmy prosto, a potem trzeba pojechać w lewo i chodzi o to, żeby na tej mecie być trochę szybszym od kolegi.
Już Państwu opowiem tak trochę w formie żartów, aczkolwiek świętej pamięci Zenon Plech, na pewno wszyscy Państwo pamiętają, też gdzieś jakaś konferencja jest i pytają go: panie Zenku, a co się zmieni za 30 lat? A on mówi: panie redaktorze, jedno wiadomo, będą jeździli w lewo.
No, także widzicie, drodzy Państwo, na przestrzeni czasu będzie można przeanalizować, jak zmieniał się sport żużlowy nie tylko od strony technicznej, bo oprócz motocykli, spośród których najstarszy będzie pochodził prawdopodobnie z 1934 roku, czyli to czasy, kiedy ścigaliśmy się jeszcze na motocyklach przystosowanych. Będzie tutaj też taki jeden eksponat polski, motocykl FIS. Nie wiem, Marku, czy ty miałeś okazję jeździć, czy to już nie te czasy, że to już bardziej czeska produkcja była?
Nie, nie, nie. Ja zacząłem na Jawie dwuzaworowej, zwykłej, a później z długim skokiem, ale to zamierzchłe czasy.
Tak, także właśnie nie nawiązałem do tego, <laughs> powiedziałem motocykl FIS tutaj wystawiony, tak więc drodzy Państwo, polski motocykl FIS, zachowało się ich niewiele, trudno nam powiedzieć dokładnie ile, natomiast ten jest chyba najlepiej zachowany.
O.
Później będą do obejrzenia także motocykle brytyjskie, Westlake'i, no ale jednym z głównych punktów programu będą te motocykle, o których wspominał Marek, motocykle czeskie. No i będziemy mieć też motocykl już taki współczesny, na którym Tomasz Gollob zdobywał swój jedyny tytuł indywidualnego mistrza świata w karierze we włoskim Terenzano w 2010 roku. Tak więc, drodzy Państwo, tak troszeczkę tytułem podsumowania, wystawa rozpoczyna się 17 kwietnia, potrwa do 7 maja, przepraszam, od poniedziałku do piątku będzie otwarta w godzinach 15 do 20, w soboty i niedzielę od 12 do 20. Przed sprzedażą biletów ruszamy właściwie już, można powiedzieć, na stronie internetowej stolatżużla.abilet.pl. Bilety w przedsprzedaży będą tańsze, później będą one także do nabycia tutaj na miejscu. Z naszej strony, drodzy Państwo, to wszystko. Hans Nielsen, właśnie. Wiedziałem, że zagadałem się z Markiem, bo on miał być główną gwiazdą tej konferencji i jest, ale będzie także specjalny gość. Specjalny gość, który dla lubelskiego Speedwaya też znaczy bardzo wiele i ta osoba nagrała dla nas kilka słów, więc jeśli mogę prosić o emisję, to zapraszam.
Hello, my name is Hans Nielsen. I hope you all come to Lublin for the 100-year celebration. It's going to be on the 17th of April at the CKS, and it's going to be a lot of interesting things there, old motorbike souvenirs and stuff. And you can buy the tickets at abilet.pl, and I'm hoping to be there, so hope to see you then.
Także drodzy Państwo, tylko krótkie przetłumaczenie. Hans Nielsen wybiera się do Lublina. W tej chwili jeszcze dopracowujemy szczegóły jego podróży, którego dokładnie dnia będzie, ale robimy wszystko, żeby był pierwszego dnia na otwarciu. Weźmie udział w spotkaniu dla kibiców, także dla dzieci i młodzieży na takich warsztatach. Hans Nielsen zaprosił wszystkich do tego, aby przybyć na tą wystawę. Pewnie gdzieś tam z tyłu głowy Hans Nielsen pamięta, jak to wyglądał ten przyjazd jego 1 kwietnia do Lublina, no bo dzisiaj mówimy o tym w formie żartu, no ale to, Marku, przecież tego 1 kwietnia 30 lat temu nie był jednak żart.
Nie, nikt nie wierzył w to, ale to się stało. Proszę Państwa, no cóż, ja mogę tylko zaprosić. Na pewno żużel jest taką dyscypliną, gdzie tu przychodzą całe rodziny, także od pokoleń, tak jak nasi wnukowie, tutaj niektórych z Państwa, ale wnukowie, dzieci, że tak powiem, uczestniczą w zawodach, gdzie to jest to fajne takie, a powtórę, ja zawsze mówiłem, mówię i będę mówił, że namawiać młodych ludzi do uprawiania sportu, bo sport to same dobre cechy, a wszyscy wiemy jakie, także serdecznie zapraszamy na wystawę, że tak powiem, pokoleniową, żeby zobaczyć to wszystko.